Witamy na La Llana Beach. Mamy nadzieję, że Twój pobyt tutaj będzie udany. Zanim się rozgościsz, poznaj kilka ważnych zasad, które pomagają nam utrzymać naszą wspólnotę bezpieczną, czystą i przyjemną dla wszystkich. Prosimy o szacunek wobec sąsiadów. Godziny ciszy nocnej obowiązują od godziny jedenastej wieczorem do ósmej rano. W tym czasie unikaj głośnej muzyki, imprez czy hałaśliwych aktywności. Basen jest otwarty codziennie od ósmej rano do dziesiątej wieczorem. Zawsze weź prysznic przed wejściem do wody. Załóż odpowiedni strój kąpielowy i nadzoruj dzieci przez cały czas. W basenie i na sztucznej trawie nie wolno spożywać jedzenia, pić, palić ani wnosić szklanych przedmiotów. Dmuchane zabawki są dozwolone, ale pamiętaj o innych, szczególnie gdy jest tłoczno. Dbajmy wspólnie o czystość naszej wspólnoty. Wyrzucaj śmieci wyłącznie do pojemników na ulicy, nigdy na klatkach schodowych ani w przejściach. Jeśli mieszkasz na piętrze, uważaj, by podczas mycia balkonów woda nie spływała na niższe tarasy. Miejsca parkingowe służą wyłącznie do parkowania pojazdów, nie do zabawy czy przechowywania rzeczy. Jeśli przyjechałeś ze zwierzakiem, trzymaj go na smyczy i nie pozwalaj mu wchodzić na trawę ani do basenu. Dla bezpieczeństwa furtki do ogrodu i basenu muszą zawsze pozostawać zamknięte. Dzieci muszą być pod opieką dorosłych we wszystkich częściach wspólnych. W ogrodzie i w okolicy basenu nie wolno jeździć na rowerach, deskorolkach ani grać w piłkę. Pomóż nam utrzymać estetykę budynku. Nie wieszaj ręczników ani prania na szklanych balustradach i nie stawiaj na balkonach przedmiotów, które mogą spaść lub wyglądać nieporządnie. Podsumowując, oto trzy najważniejsze zasady, o których warto pamiętać podczas pobytu. Szanuj sąsiadów, zwłaszcza w godzinach ciszy nocnej od jedenastej wieczorem do ósmej rano. Zawsze bierz prysznic przed wejściem do basenu. To pomaga utrzymać wodę w czystości. Dbajmy o naszą wspólnotę. Wyrzucaj śmieci we właściwe miejsce i szanuj przestrzenie wspólne. Pełny zestaw zasad wspólnoty powinien być dostępny w mieszkaniu, w którym przebywasz. Jeśli go nie znajdziesz, skontaktuj się z właścicielem lub gospodarzem. Skrócona wersja zasad basenowych jest również wywieszona przy prysznicach zewnętrznych po obu stronach basenu. Dziękujemy, że pomagasz nam utrzymać La Llana Beach jako spokojne i przyjemne miejsce. Życzymy udanego wypoczynku.